Rozpoczęło się wielkie pakowanie na wyjazd i zatrzymujemy się w jednym mieście po drodze, więc robimy sobie taką jedną małą walizkę, żeby nie brać wszystkich rzeczy. I tu mamy rzeczy na jeden dzień, czyli na przykład bielizna, coś do spania, koszulka świeża. Tu jakaś elektronika, jakieś zapachy, kosmetyki. Tu są buty akurat. No a tu reszta większa na inne dni zostaje tutaj, która jest niepotrzebna.
Mama tu jest?
Więc taki po prostu trik. Tu mamy jeszcze yy, komputery do zabrania, bo Karolina przysyła jakiś film. No i w sumie tyle, nie? Ja jakoś dużo rzeczy nie mam. Zobaczcie, to tutaj moje są rzeczy na dwa tygodnie.
Na dzisiaj się bawimy.
I tutaj. Więc yy, dam radę. Wiecie, pralka jest, to można sobie coś wyprać zawsze. My w podróży do yy, Holandii zatrzymaliśmy się w Brunszwiku. Yy, tu jest nasz pokoik. Fajnie, bo przyjaźnie, bo można zabrać ze sobą zwierzaczka. A jaki mamy widok? Widok mamy na yy, tutaj nasze patio, czyli będziemy mieli widok na autko. Tak wygląda. Cyk, cyk, cyk. Za dwa pokoje wyszło dziewięćset złotych ze śniadaniem i parkingiem. Tu nasze walizy. <laughs> Mała ma swoje fajne, śmieszne buciki wełniane. No i super jest, bardzo mi się podoba. Idziemy na puszeczki mamy. Sperro, jedzonko dla pieska. Dostaliśmy wodę. I idziemy na kolację. Przyszliśmy, moi drodzy, do lobby. Dobra, już gram. Idziemy grać. Córa prawie wszystkie wbiła, mi się udało wbić dwie. Yy, tu mamy taką... O, czekajcie, to musiał...
Tata, możesz tylko, a teraz możesz e, tylko, tylko dwa możesz bić na razie.
Tylko dwa, okej.
A później możesz, jak ci się dwa razy nie uda, to możesz tylko jeden raz.
Dobra. Tutaj mamy kącik do siedzenia. Tam jest bar.
Tak, udało się.
What's the name? Fluffy.
Fluffy, yeah.
Fluffy.
Fajnie to jest taki kącik, że możecie sobie przyjść, poglądać telewizję, pochillować. Co tam? Moja kolej? No dobra, to idę już grać. Widzicie, nie mogę ponagrywać, muszę iść grać.
Wiesz, jak ty skończysz, to ja mogę aż cztery razy rzucić, jak mi się dwa razy nie uda.
Dobra, a dlaczego dwa razy i cztery?
No bo, no bo, no bo dwa razy i dwa to cztery.
Bo dwa razy dwa to? Super.
Skąd ty to wiesz? Brawo! Ale skąd ty takie rzeczy wiesz?
Ze szkoły, mam nadzieję.
Ze szkoły? A, o rety.
Widzisz mnie?
No hej, hej.
Tutaj jestem.
Uda ci się? Wiecie.
Uuu, nie udało mi się.
Prawie mu się uda. To jest ostatnia szansa, pamiętasz?
Czyli co teraz ty?
No? Ja mogę aż cztery razy.
No dobra. Jest, udało się! Piąteczka.
A więcej jeszcze mogę jeszcze...
Je jeszcze czarna.
Hotel bardzo fajny, powiem wam. Bardzo mi się podoba.
Zobaczymy, jak jedzonko.
Zobaczymy, jak jedzonko będzie. O, taka grzywka mi się dzisiaj wywinęła. Także wasze zdrowie, kochani. My sobie chillujemy po, po podróży. W sumie wam nic nie nagrywaliśmy, bo było szaro, ponuro, deszczowo. Ale już jesteśmy i chillujemy. Piesek mega grzeczny. Słuchajcie, była tak grzeczna przez całą podróż. Naprawdę. Jestem dumna z tego psa. Cześć kochani, witajcie. Nowy dzień. Ruszamy dalej do Holandii. Wyjeżdżamy z tego hotelu w Niemczech. Lala się już ogarnia, tak? Fluffy z, bardzo się spisała. Nigdzie nic nie, nie zniszczyła, nie nasikała. Chodziłam z nią na spacery, byłam z nią o szóstej rano. Tutaj fajne...
Zniszczyła.
Co zniszczyła?
Zniszczyła mi skarpety.
A twoje skarpety to są, przepraszam, jest inna kwestia.
Jest inna kwestia, że chcę rękawiczki.
Teraz te rękawiczki ugryź, tato.
I teraz mi idzie zawiązać.
No właśnie, Fluffy już wychodzi, już jest gotowa, ubrana i tak, Fluffy, o tobie mówię. My się e, zabieramy nasze bagaże, zjedliśmy pyszne śniadanie i lecimy do auta.
I gryzie smycz.
I zostało nam cztery i pół godzinki, cztery czterdzieści mniej więcej do, do Bredy.
Mogę wam coś pokazać.
Co chcesz pokazać? Na bucie tego nie masz.
Nie ma tego białego.
Mhm, urwało się, no.
Muszę jakoś to założyć.
No jakoś musisz dać radę.
Jakoś tak, albo tak, albo tak.
No. Fluff, czy jesteś gotowy już jechać? Fluff?
Nie.
Fluffy?
Nie jestem.
Nie, co ten szczeniaczek mówi? Zobaczcie, jak tu jest pięknie. W Holandii jest dużo kanałów, dużo zbiorników wodnych, wszystkie są zrobione przez człowieka. Raczej nie ma chyba nieuregulowanych rzek. Tam w wakacje można iść do zwierzątek, jest taki ogród. Muszę zobaczyć, czy tam teraz da się wejść. Pewnie jest zamknięte. No i kaczki, nie kaczki, gęsi. Tam jakieś samoloty lecą. W każdym razie naprawdę przepiękny krajobraz. No i zima zaskoczyła tutaj e, kierowców, bo ludzie absolutnie nie wiedzą, jak jeździć, nie mają zimowych opon, ślizgają się. Myślę, że wszędzie, i w Polsce, i w Niemczech. I ludzie jeżdżą powoli teraz, ale coś ciekawe, że nadal jeżdżą rowerami. Może nie tak licznie jak latem, ale naprawdę jest mnóstwo, mnóstwo ludzi jeszcze na rowerach. Właśnie idziemy na shopping, babcia obiecała Lali jakieś zakupy. Także idziemy, Darko, zamykaj. Zamyka drzwi?
No mogę tam.
Zamknij, zamknij. E, także pokażemy wam, pokażemy wam.
Patrz, pies to noskiem, łapką!
Także piesek został w domu, pokażemy wam co nieco ze sklepów. Jedziemy na jakieś dwie godzinki i wracamy, bo ona co dwie godziny wychodzi. No, także let's go. Spadł śnieg, słuchajcie. Hejo! Całą noc padał śnieg, całą noc padał śnieg. Jest po prostu zimę przywieźliśmy.
Jest tu tyle pięknych rzeczy.
Za dużo? Nie za dużo, a tu są różne, zobacz, zestawy do robienia różnych rzeczy.
I tak dużo. My teraz mamy fazę na Pokemony. Patrz, jakie jajka wielkie. Ale śmieszne. Tu przebrania na karnawał. Ogromne, a też tu jest ogromna straż. Zaraz wam pokażę. Z psim patrolem. Zobaczcie to. Ogromna straż pożarna. Psi patrol. Oczywiście wszystkie zabawki, których u nas nie ma, nie? Ja się trochę na psi patrolu już zatrzymałem, bo nasza córa to nie ogląda. Ale te są fajne. Psi patrol. I takie wielkie zestawy na dole. Tak fajnie wygląda. I mamy kilka rzeczy fajnych wybranych. Patrzę, już szaleją za, za czymś. Może coś z Lego znajdziemy fajnego. Może Lego, Karo, zobacz, jakie fajne są. Wow. Zobaczcie, jaki sztos. dwieście pięćdziesiąt euro. Ale kozackie. I jak ci się tu podoba?
A jakoś tak, nie wiem, nie ma, nie ma czaru. Chodzę i chodzę i tak...
Nie ma czaru? No to chodź, zobaczysz tu czar.
I nie wiem co.
Patrz, naciśnij start. Będziesz miała czary.
Pokaż.
Musisz nacisnąć tu.
Tu się będzie ruszać. Wow, zobacz, Bela.
Masz czary. Chciałaś mieć czary, jesteś zadowolona z czaru?
Jestem.
Coś dla ciebie.
Wiking Village, no.
Wioska Wikingów. A zobacz tu, jaki fajny Harry Potter. I to nasze ten jest.
No.
Idźmy do holenderskiego Action.
Zobaczyć, czy jest jakaś różnica.
Sprawdźmy, czy asortyment jest inny, czy taki sam. Papierowych rzeczy, tak jak u nas. Farby. Myślę, że to będzie kopia jeden do jeden. Uuu, zasłonki. Dywaniki, a też jest mnóstwo pojemników do organizacji. Zobaczcie. Mnóstwo ich jest tutaj. Ale fajnie. Chyba ludzie zabrali się za porządki po świętach. Świeczuszki, podstawki, drewniane.
Jak na razie myślę, że to jest praktycznie jeden do jeden to, co jest w Polsce. Widzę, że jest więcej regałów, pudeł do organizacji. O, te to po prostu są tak samo nawet ułożone. Widzę, że chyba mają jakieś wytyczne do układania. O, tu mój ulubiony dział kuchenny. Ale widzę, że jest wszystko. Patrz, jaka solniczka śmieszna.
Fajno, no.
Aha, ale śmieszne, malutkie deseczki. Co tam znaleźliście?
Mam taką tą.
Mówię, że przed drzwi położyć wycieraczkę.
Taka fajna, no.
No ale a chodzi o to, żeby nie latała.
Jest gumowa, nie będzie się ślizgało.
To też jest gumowa. Żeby nie latała, tu lepiej buty wytrzesz niż na tym.
No dobra.
Ta będzie tylko mokra cały czas.
Tu, do, tu dobra. Tu weźmiemy tą, Ali się podoba.
A co tu jest napisane? Co to jest Home Sweet Home? Może w panterkę, Ela?
Nie no, bo...
Ja to bym taką wzięła.
O, bez napisu.
Masz gładko, po co ci znak?
Czyli nie masz Home Sweet Home jednak, jednak masz zwykły dom. Rzucaj.
<laughs> Zwykły dom.
Tu te same smaczki. I zabawka, którą ostatnio Karolina kupiła. Dla zwierzaków fajne rzeczy są. Zobaczcie. Basenik dla pieska. Fajne. Paczka mi się spodobała. Zobaczcie, jakie wielkie. Ciekawe, czy są dobre. Przyszliśmy do kasy mojego ulubionego sklepu. Talerzyki cztery euro pięćdziesiąt. A te jakie kubeczki fajne rozłożone. Gdzie one tutaj są? Tutaj. O, fajne są. Ale ładne. Piękne. Że dziewczyny tam nic nie wybrały, więc im się nie podobało. Byli tutaj piętnaście minut wcześniej niż ja. O, patrzcie, dwa plus jeden. To są te, które mamy w domu już. Tu jakie ładne, Karolina, biżuterię widziałaś?
No, piękne są.
Jakie fajne.
Bardzo ładne.
O, to dla, dla Gabi właśnie do, do organizacji się coś przydało.
Na, na nie minie, nie? Niedługo.
Tak.
Te pufy kiedyś były, nie?
Się wybrudzą. A tu ile krzesełek.
Jesteśmy w domu, robimy popcorn. Co tam, rybko?
Mama, chodź pokażę.
A ja będę robił ten, porządki.
No. Tak, Darek będzie sortował mamie szafkę.
Mama!
Właśnie ogarnął święta.
Mama, chodź, pokażę ci coś.
Już idę, rybko. Święta zabrane. A twoja mama ma w ogóle z metką. Weź tam jeszcze wrzuć na jedną minutę.
Bo jakbyś chciała sprzedać?
No chodźcie, chodźcie.
Co chcesz pokazać?
Na co czekajcie? Patrzcie, gdzie włożyłam ciastka.
Tu włożyłaś ciastka?
No myślałam, że to tutaj.
No co ty, rybko? Tutaj. Mamy pada dla Fluffy. Tu, kochanie, do tej szafeczki. A tu jaka piękna praca.
To moje...
Cudowna.
To, to ja zrobiłam, sama, nikt mi nie pomagał, ale pokażę wam prawdziwą ładną pracę.
No, pff, wiadomo. Kto zrobił taką wypukłą pracę trzy D?
A kto kupił takie piękne serduszka?
Tata.
Tata.
Misiu, ale tu się rozlewa już klej na ten. Chodź, bo babcia nas zaraz wygoni.
Ojej.
No.
Tu też przesadziłaś trochę z tym klejem.
O, o, o.
Im mniej, tym lepiej, wiesz?
Przesadziłaś z tym klejem.
Możemy sobie pogadać.
Yy, myślałam, żeby dzisiaj zrobić live'a, ale mówię, przecież jak wszyscy są, jak wszyscy są w domu, to przecież ja nic nie zrobię.
Idziemy na zakupki. Więc odpuszczasz teraz live'y w poniedziałki, w piątki.
No nie mogę, chyba że was wygonię gdzieś, w sensie Lalę z babcią.
Albo zrobisz sobie w samochodzie.
<laughs> No, albo zrobię live'a w samochodzie, dokładnie. Albo live'a takiego, że będę wam pokazywać, co jest na półkach. O, to byłby dobry live.
O, live ze sklepu.
No.
Taki jak prawdziwi streamerzy.
No.
No, dzisiaj słuchajcie, łaziliśmy po Action. Jak widzieliście na vlogu, oglądaliśmy, co jest, co się różni na stanie.
No.
I zauważyłem, że tak, jest więcej rzeczy yy, takich, hmm, jak to powiedzieć, świątecznych, takich bardziej tematycznych, czyli takich holenderskich ich typowo.
Do czyszczenia? Mhm. Mhm, to prawda.
Yy, więcej rzeczy do organizacji i do sprzątania, bardzo dużo.
Tak. Jest, jest bardzo dużo płynów do podłóg,
Mniej tych tacek i, i takich tych, myślę, że im się yy, yy, owidziało to już, że te tacki wszystkie.
tacki na świeczki, zresztą już tego nie ma, no.
No to już tak, tego jest mniej.
Te świeczniki. Tak, zdecydowanie.
Co jeszcze takiego zauważyłem?
Wiesz co, ja zauważyłam...
Mniej jedzenia.
Tak, jest mniej jedzenia, więcej zabawek. Jest o wiele więcej zabawek.
Wiele więcej zabawek, tak.
Wszystkie gry. U nas nie ma czy, aż takiego wyboru gier, puzli, rzeczy dla psów, cała alejka.
Mniej, mniej jedzenia z racji tego, że tutaj, wiesz, pod spodem było Jumbo, to wszyscy do Jumbo mogliby się wybrać i jest tańsze, ale takich ciastek takich mniej było, no.
I kotów. Ale wiesz, chodzi o asortyment, nie? Zależy. Tak, co ludzie kupują. Ale y, był większy wybór. Uważam, że jest większy wybór niż w Polsce.
Tak, on był u nas, ten sklep był tutaj dwa razy większy niż u nas.
No.
I jeszcze wydawało mi się, że jest mały, nie?
No i tak z Darkiem stwierdziliśmy, że y, tak jak tyle lat temu tutaj siedzieliśmy, no dziesięć lat temu prawie i się wydawało, że Holandia jest taka wow, wow, mega nowoczesna, no jest nadal. To jednak y, u nas wszystko poszło do przodu.
To teraz trochę, szczególnie na przykład architektura.
Y, jakieś...
O, czekaj, pokażemy wam, mi ręka odpada.
No.
Zobaczcie, jak tu mamy na końcu miasta mieszkamy, więc jest tak pięknie zielono.
I kanały dookoła. O rękę.
Rękę. Więc stwierdziliśmy, że teraz u nas, znaczy w Polsce w ogóle jest, my jesteśmy trochę bardziej do przodu, bo my mieliśmy wszystko później. I te sklepy, i tam jakieś, e, jakieś nowości, nawet jak idziesz na atrakcje, to my mamy, wszystko jest u nas nowe.
Bloki na przykład. Miś. Ja to zwracam uwagę mega na architekturę, ale też na przykład y, brakuje mi tutaj takich atrakcji dla ludzi, wiesz?
No. Że u nas jest tego więcej.
Takich są tutaj, ale u nas jest tego zdecydowanie więcej. Też nie możemy się porównać do jakiegoś małego miasta, bo Breda nie jest jakaś spora. Typu nie mieszka tu parę milionów ludzi, yy, ale chodzi mi o to, że tutaj nie moglibyśmy chyba się odnaleźć. Trochę jest tutaj za spokojnie jak dla nas. Yy, my to raczej na wakacjach tak nie narzekamy na ceny, ale wiecie, zwracamy uwagę, że kiedyś jednak chcieliśmy tutaj mieszkać. Yy, chcieliśmy tu kiedyś zamieszkać i yy, szukaliśmy domków takich nie w bloku, w sensie mieszkań, czy takich szeregowców, tylko takich domków wolno stojących. I kiedyś za te domki cena tak oscylowała w okolicach czterysta tysięcy euro.
No. Euro.
Teraz jest to osiemset tysięcy euro. Więc tutaj ogółem trochę...
Ale też nie jakiś nie wiadomo jaki standard, prawda?
Tak, tak. No jeszcze trzeba było wyremontować.
Takie zwykłe.
Ogółem tutaj problemy są...
A to też jest tak drogie w porównaniu do Polski.
Tak, problemy są tutaj z... W ogóle z mieszkaniami. No. I idziemy teraz sobie do naszego pobliskiego sklepu, takiego mał-, małego centrum handlowego. Wow, szykują się już na karnawał. Fajnie. Co tam znalazłaś? Jezu, jakie słodkie. Jaki zestaw. A tutaj dużo fajnych rzeczy można kupić na prezent. Naprawdę takich misiaczków. O, zobaczcie. Jakie słodkie. Mi się Hema kojarzy z minimalizmem. Nie wiem dlaczego.
No, tak, nie ze Szwecją.
Tak?
No, ja bym chciała pójść na jakąś tutaj dział wyprzedaży, jakby był.
Dział wyprzedaży. Tu jest u góry sale. O, chciałem wam tu pokazać szybko, bo uciekamy, bo mamy dosłownie yy, dwadzieścia minut i nam zamykają tutaj całą galerię, więc chcemy jeszcze połacić. Karolina chce coś do filmu kupić. I wpadliśmy do Kruidvat. To jest wszystko.
Tak, i właśnie.
Wszystko i nic. Ale ja muszę zobaczyć, co tu jest fajnego. Uuu, kosmetyki.
Next Generation Nude, szkoda, że nie ma tego testera.
Tararara. Kosmetyki. pięć euro za jeden to dobra cena?
Mhm, tak.
Chciałem powiedzieć, że te produkty H G są mega popularne tutaj do sprzątania wszystkich rzeczy. Słuchajcie, zobaczcie, jak mocno pada śnieg.
Fluffy właśnie wróciła ze spaceru, ja się wykąpałam i będę nakładała... Co, kochana? Byłaś na spacerku? Będę nakładała maseczki. Mam tutaj maseczkę do stóp, którą kupiłam w Action. Oraz maseczkę do twarzy z witaminą C z Garniera. Maseczka nałożona. My z mamą oglądamy teraz film, więc żegnam się z wami i widzimy się jutro w kolejnym vlogu. Jutro jedziemy z dzieciakami, ze znajomymi do takiego fajnego centrum dla dzieci po południu. Także też wam na pewno pokażemy.